This is angielski na wynos. Hello folks, this is angielskinawynos. You're listening to Season three, Episode two. Siemanko, wracamy po świątecznej przerwie. Między odliczaniem dni do Sylwestra a dojadaniem świątecznych pozostałości warto poświęcić kolejne kilkanaście minut na posłuchanie mojego podcastu. Aha, wiele z was pytało mnie o grafikę, którą wrzuciłem na święta. Tam był tekst Happy Crimbo. Tak jak wiesz, staram się uczyć cię słownictwa potocznego, naturalnego, używanego na co dzień przez native speakerów, nie książkowych zwrotów. Crimbo to oczywiście slangowe określenie na święta Bożego Narodzenia. Ale święta świętami, a wracamy z przytupem do względnej normalności. O czym dziś w odcinku? Aha, ale zanim. Jak pewnie część z was już zauważyła, główną opowieść w sezonie trzecim zaczynam od kilku zdań wprowadzenia po angielsku. To będzie taki standard w tym sezonie. W dodatku będę chciał obalić parę mitów o gramatyce oraz dać ci wiele wskazówek dotyczących zagadnień gramatycznych. Stąd część tematyki będzie właśnie z naciskiem na gramę, ale to od następnego odcinka. Ale postaram się to też robić w sposób ciekawy, nie zanudzę cię, promise. Okej, ale o czym dzisiaj? Jak łatwiej mówić lepiej, czyli jak uporządkować swoje wypowiedzi i dzięki temu brzmieć bardziej naturalnie. Nauczę cię zwrotów, dzięki którym łatwo to osiągnąć. Prostych zwrotów, które mogą wiele. Zwroty te uporządkowują, organizują, innymi słowy nadają naszej wypowiedzi pewną etykietę. Rozmówca spodziewa się dzięki nim określonego kontekstu wypowiedzi. Ale jaśniej o tym już za chwilę. Ponadto nasz główny bohater otrzyma propozycję powrotu do Anglii po latach. W jakiej roli, dokąd i w jakim celu, o tym już za chwilę. Życzę przyjemnego odbioru. Speaking of how I got the offer to come back to England, I think it was somewhere in the middle of summer holidays, sort of long break from work. I had already been teaching in language schools then, but I'm obviously less busy in the summer due to holiday season. I didn't have a lot to do apart from some private teaching, and I wasn't happy with the money I was making that time. I had just graduated from uni, had a job, but I wanted to try something else. But anyway, I was at home and I got a phone call from my cousin. Long story short, just to spare you listening to the long conversation, I was offered a job in Leicester by somebody that he knew. Let me call him the big boss for the sake of our story. My main duties were translating business meetings, office work, and most importantly, supervising a group of Polish construction workers. So just imagine. Well, it's going to be hell of a ride, I thought.
Speaking of. Co do, mówiąc o. Zwrot używany, kiedy chcemy nawiązać do jakiegoś tematu, jest to rozpoczęcie zdania, jeden z tych zwrotów, które sprawią, że twoja wypowiedź będzie bardziej zorganizowana. O nich już za chwilę. Speaking of. Powtórzysz? Speaking of. Sorta. Coś w stylu. Tu przypomnienie zwrotu, który już kiedyś się pojawił. Sorta. Powtórzysz? Sorta. But anyway. Kolejny ze zwrotów poprawiających organizację twojej wypowiedzi. But anyway używamy, kiedy chcemy powrócić do głównego tematu lub zakończyć poprzedni. But anyway. Powtórzysz? Long story short. W skrócie. Long story short. Powtórzysz? To spare you something. Żeby oszczędzić ci czegoś. W tym przypadku to spare you listening to the long conversation. Aby oszczędzić ci słuchania długiej rozmowy. To spare you. Powtórzysz? To spare you. Let me call him the big boss. Pozwól, że nazwę go Big Boss. Let me call him the big boss. Powtórzysz? For the sake of. Na potrzeby tej historii w tym przypadku. For the sake of. Powtórzysz? So just imagine. Więc wyobraź to sobie. So just imagine. Powtórzysz? It's going to be one hell of a ride. Będzie jazda. It's going to be one hell of a ride. Powtórzysz? Przenosimy się teraz w czasie do roku dwa tysiące czternastego. Jest gorące lato, ja mam wakacje i dostaję telefon, o którym powiedziałem już parę słów powyżej. Zgadzam się potem po kilku dniach na propozycję współpracy. Wiązało się to z wyjazdem do Leicester, znowu niemal spontanicznie. A jakże. Tydzień później byłem już na lotnisku. Do moich głównych obowiązków należało tłumaczenie spotkań, pomoc w założeniu firmy w Anglii, nadzór nad postępem prac na budowie oraz, co okazało się największym wyzwaniem, nadzorowanie prac grupy polskich robotników. To będzie długa historia. Na kilka dobrych odcinków, uwierz mi.
W międzyczasie, zanim poleciałem do Leicester, gadałem z ziomkiem o tym, jakie mam plany na czas po wakacjach, kiedy to teoretycznie zaczynał się najbardziej zapracowany okres w roku ze względu na rok akademicki. Pracowałem wtedy już jako lektor w szkole językowej i współpracowałem z kilkoma biurami tłumaczeń, ale w wakacje pracy, zajęć i zleceń było wtedy niewiele, co skłoniło mnie do spontanicznej decyzji o ponownym wyjeździe do U K. So, zaczął Marv, you're coming back home, innit? Well, kinda home, 'cause I'll be in Leicester. Oh, you'll be in Leicester. What a dodgy city that is, powiedział Martin. So, zatem, a więc. Używane bardzo często do rozpoczęcia nowego tematu w rozmowie. To tak zwany discourse marker, czyli po polsku znacznik dyskursywny. Nie będę wchodził w szczegóły tej nazwy i samego pojęcia. Briefly to zwroty mające na celu ułatwienie komunikacji, służą lepszemu zrozumieniu przekazywanych przez ciebie czy twojego rozmówcę informacji. Czyli po prostu niejako naprowadzają cię na to, co twój rozmówca chce teraz powiedzieć. Briefly, w skrócie. Briefly. Powtórzysz? Well, w zasadzie to jest odwrotnie albo trochę inaczej, można by dodać. Well użyjesz, kiedy na zdanie rozmówcy reagujesz poprzez wypowiedź, która doprecyzuje to, co on powiedział, lub jest całkiem różna, inna. Na przykład Kate, you're turning thirty today, powiedział tata. Well, it's tomorrow actually. W zasadzie to jutro. Czaisz? Innymi tego typu wyrażeniami oprócz wspomnianych już speaking of albo but, anyway, so czy well są na przykład now, what's the plan? Samego słówka now nie trzeba nikomu tłumaczyć, ale po co używać go w takim kontekście? Mianowicie jest to sposób na zorganizowanie swojej wypowiedzi w tym konkretnym momencie, o którym mówimy. Często w odniesieniu do jakiegoś planu czy propozycji. Now, let's move on. Przejdźmy dalej. Now, let's move on. Powtórzysz? Lub też fine, let's see the next slide. Zobaczmy kolejny slajd. Fine, let's see the next slide. Powtórzysz? Fajnym wyrażeniem jest też hang on, którego warto używać, kiedy na przykład w trakcie prezentowania albo rozmowy z kimś dostajemy wiadomość, którą chcemy przeczytać, albo telefon, który chcemy odebrać. Hang on, let me get this. Poczekaj, tylko to odczytam. Hang on, let me get this. Powtórzysz? Innymi popularnymi zwrotami tego typu są na przykład partykuły, czyli wyrażenia typu tak, nie, oby, by, choćby, nieco, trochę, otóż, ale i tak dalej, i tak dalej. W języku angielskim potocznym wyrażenia tego typu, których faktycznie warto użyć, to na przykład oh, wyrażające zdumienie lub przytakiwanie. Oh, I see. Aha, rozumiem. Powtórzysz? Oh, I see.
Kolejnym jest yeah, jako przytakiwanie. W mowie potocznej często usłyszeć można słówko like, które wcale nie oznacza lubić, służy raczej jako porównanie, jest swego rodzaju wtrąceniem. Używamy go, kiedy się nad czymś wahamy lub zastanawiamy. She came to the party and I didn't know what to say, like, literally I was like, uh, I mean I was shocked. Like, you know. I w sumie możemy sobie to słówko nie za często wrzucać w rozmowę, na równi ze słówkami sorta, kinda. W sezonie drugim mówiłem o zbyt częstym używaniu słówka yeah, które sprawia, że nasz rozmówca brzmi nieco hmm, ulicznie, like an uneducated twat. You get me, yeah? I went there yesterday, yeah? Had a pint, yeah? And there's this prick there, yeah? No, wiesz, o co mi chodzi. Kolejnym przykładem będzie wyrażenie you know, w sumie używane jako łącznik. Nah mate, I can't travel nowadays cause, you know, all this quarantine shit. But I'll try anyway, you know, just, uh, you know, get away for a weekend or something. Po polsku zdarza nam się powiedzieć coś w stylu dokładnie, jako przytaknięcie, zgodzenie się z kimś. Po angielsku śmiało można powiedzieć exactly, exactly, that's what I mean. Powtórzysz? Exactly, that's what I mean. Jeśli chodzi o wyrażanie swojej opinii, Anglicy często używają to be honest i nie zawsze tłumaczymy to dosłownie. Nie zawsze przecież chodzi nam o to, że chcemy być z kimś szczerym, ale to tak jak z polskim szczerze, szczerze nie mam pojęcia. Where are you staying, mate? Gdzie się zatrzymaliście? To be honest, I have no clue what the name of this place is. Szczerze to nie mam pojęcia, jak to miejsce się nazywa. To be honest, I have no clue. Powtórzysz? Oczywiście nie jest tak, że koniecznie musisz używać wszystkich tych discourse markers w swoich wypowiedziach, ale jakże lepiej brzmią te same proste zdania wypowiedziane z ich użyciem. Kate, she came to the party. I was shocked. We talked through the whole night. I teraz z użyciem discourse markers. Anyway, speaking of Kate, yeah? Well, actually, she came to the party and yeah, I was kinda shocked, to be honest. Oh, and long story short, we talked through the whole night. Anyway, speaking of Kate, yeah? Well, actually, she came to the party and yeah, I was kinda shocked, to be honest. Oh, and long story short, we talked through the whole night. Czyż nie lepiej? Właśnie w taki sposób proste wypowiedzi ubarwiamy za pomocą prostych, ale jakże znaczących słów. A wydźwięk tego, co mówimy, jest zdecydowanie lepszy. Jak to mówi mój idol od jakiegoś czasu, pan Robert Makłowicz, to arcyważne. To arcyważne, żeby brzmieć lepiej, naturalniej. Anyway, let's get back to the main story, shall we?
W mojej rozmowie z Martinem padło pytanie: What are you going to do in Leicester? What will you be responsible for there in this Leicester company? O tym, jak mówić o przyszłości, już nieco dokładniej niż w sezonie pierwszym, opowiem Ci w kolejnym odcinku. Co do mojego powrotu do Anglii, faktycznie wtedy zdecydowałem się na pracę w Leicester. Nie obyło się oczywiście bez przygód, które zaczęły się już na lotnisku, ale o tym, co dalej, już w trzecim odcinku. A, no i nie zapomnij przesłuchać Newspresso, które jeszcze pomiędzy odcinkami, już we środę. To tyle na dziś. Dziękuję, że jesteś tu do końca. Nie zapomnij subskrybować moje media społecznościowe Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, Facebook, Instagram i TikTok. Do usłyszenia.